Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, A co ta kamerka tak przyniosła? To ja, Dominik Mokry Suchar Stokłosa, znany w internecie jako Mokry Suchar, bo ja jestem Mokry Suchar. Ten, którego Friz zaprosił, zgadza się. Friz zaprosił mnie, oficjalnie on, Karol Wiśniewski napisał na Instagramie, zaprosił mnie na swoją premierę filmu o ślubie z Wersow oraz na poprawiny. Nie tylko ciebie, no osób zaprosił, powiem z 1000, <laughs> ale jestem jednym z nich. <laughs> Dobra, co chcecie najpierw? Historia o sądzie, bo dzisiaj miałem być w sądzie, ale zaspałem. Czy olimpiada sportowa? Dawaj sąd. Dobra, no to jest tak. Uwaga! Jak wiecie, dzisiaj miałem być w sądzie i miałem robić streama IRL w Warszawie. Miał być dzisiaj stream z jazdy samochodem. Ale, uwaga, uwaga, miałem być w sądzie o 13:30. I człowieku, co się wydarzyło? Ustawiłem sobie budzik na chyba tam 8:40, ale jak wiecie, teraz używam łupa, więc przestałem korzystać z budzika w telefonie i korzystam z budzika w łupie. Budzik w łupie działa tak, że tylko łup wibruje i muszę dwa razy kliknąć, żeby budzik się wyłączył. No i ja nawet nie pamiętam, żeby to mi wibrowało. Nie pamiętam kompletnie wstawania. No więc spałem sobie. No i uwaga, sąd o 13:30 w Warszawie. Ja kurwa wstaję 12:40, a ja mieszkam pod Krakowem. Co robię pierwsze jako streamer? Wstaję, patrzę na godzinę, no i co robię? Jestem streamerem. Wchodzę na Discorda i piszę tak. O kurwa, jest hit. Wstałem teraz za 50 minut, jest sąd. Co teraz? <laughs> No i widzowie coś tam odpisują. Ja googluję, co w takiej sytuacji i piszę, kurwa, grzywna do 3000 złotych, pojechał was, nie no, tragedia. No i co? No i jest afera, wchodzę do Delorda, widzowie na Discordzie piszą, żebym dzwonił, no i kurwa dzwonię, no nie? Ja zesrany. No i dzwonię 12:40 chyba 7 do sądu, a na słuchawce wskakuje przerwa do 12:50. Laseczki se poszły kurwa na jakiś obiad albo coś. No i kurwa nic, no i siedzę te 3 minuty, czekam kurwa, aż będzie 12:50. No i dobra, jest 12:50, dzwonię, trzeci w kolejce. Czekam kurwa z kolejne 5 minut, bo byłem trzeci w kolejce. No i wreszcie się dozwaniam. I wiecie, co się okazało? Że pani mi mówi tak. O, nie mieliśmy do pana numeru, a mieliśmy właśnie dzwonić wczoraj. Chcieliśmy się z panem skontaktować. Sędzia zachorowała. Nie ma dzisiaj tej rozprawy. Ja mówię tak, ja p***dolę. Bo ja jej na początku telefonu w ogóle mówię tak, witam, bo ja zaspałem. <laughs> A ona mówi, że podam sygnaturę, no i podaję. I się okazało, że sędzia zachorowała. I nie było rozprawy.
Jakbym nie zadzwonił i kurwa pojechałbym tam, to człowieku bym zastał pustą wokandę. No i podałem mi swój numer telefonu i mają dzwonić. I sprawa kurwa przeniesiona na koniec listopada. Człowieku głupi zawsze ma szczęście. I takie szczęście. Sędzia się rozchorowała. Ale w ogóle wstyd jak chuj był, bo tak, ja dzwonię, mówię, że zaspałem. Podobno to w ogóle nie powinienem tak mówić. Powinienem podobno ogarnąć na szybko jakieś zwolnienie lekarskie, że jestem chory albo coś, bo nikogo nie obchodzi w sądzie to, że zaspałem. Ale pani się zaśmiała i powiedziała, no to sam powie sobie pan poseł, że mam farta, szczęście. I do tego jeszcze miałem w ogóle jechać w tej kurwa koszulce do sądu. No i okazuje się podobno, że do sądu trzeba przychodzić w jakiś dress code, a ja miałem jechać w tym, bo miałem to przygotowane wczoraj, że jadę tak dzisiaj do Warszawy. Miałem przygotowane ubrania. No i kurwa miałem w zip-zipie jechać do sądu i podobno by mnie nie wpuścili. No, ale na szczęście w czepku urodzony. No i co? No i rozprawa przeniesiona na koniec listopada i widzimy się za 2 miesiące dopiero w sądzie. Także za 2 miesiące jadę do sądu. No, a jako że miał dziś być IRL z Warszawy z Diablesem, no to nie będzie. Więc dzisiaj jest stream po prostu wieczorny, luźny. Jutro jest też stream wieczorny, luźny, bo jutro ogarniam wesele. I w piątek jadę do Warszawy, robię zakupy z Diablesem, wracam potem do Krakowa i potem znowu w sobotę jadę do Warszawy. Także będą 4 jazdy samochodem do Warszawy i z Warszawy. W piątek jedna w jedną stronę i w drugą, i potem w sobotę w jedną stronę i w drugą. Będą 4 jazdy samochodem. A wiesz, że już grafika olimpiady, czy już mogą streamerzy dodawać? No Diables chyba dodał, no. Ja już w sumie będę też wam pokazywał. No już w sumie mogę wam wszystko mogę zdradzić, no. Już możemy sobie przejść po kolei do wszystkiego, jak już robimy ogłoszenia wszystkiego. Oficjalnie Olimpiada Streamerów, 20 września, godzina 14:00. 24 streamerów podzielonych na 6 drużyn będzie ze sobą rywalizowało w sobotę. Łącznie 11 konkurencjach, 6 drużynowych, 4 indywidualnych, potem jeszcze finałowa konkurencja. Jeszcze wszystko będzie jutro wyjaśniane. Są już grafiki przygotowane, wiem, że już chyba Diables dodał na Instastory z oznaczeniem chyba wszystkich, nie jestem pewny, może tak było. Takie są drużyny, takie losowo Diables. Stream będzie u mnie na kanale na Kicku od godziny 14. Od godziny 14 już będzie jakby start, że już będzie się działo. Że już będzie leciało na kamerach, bo od godziny 13 będzie chyba waiting screen puszczony, od godziny 14 będzie już sam stream. Dziękujemy oczywiście w tym miejscu sponsorom Fortuna, Cashify, Holy, Pirate Swap i Storm Media. Wielkie dzięki. Brakuje Chinki, byłaby duża rywalizacja z Shini? Byłaby, byłaby. Olimpiada generalnie będzie polegała na tym, że jedna z drużyn wygra wszystko, całą olimpiadę. Jakby będzie punktacja każdej rywalizacji, potem oczywiście będzie ostateczna w której ktoś okaże się już wielkim zwycięzcą całej olimpiady. Według mnie drużyna szósta, drużyna Małe Ptaszki, wydaje mi się faworytem do wygrania, ale spróbujemy ich pokonać. Baranki Boże, w składzie Mokry Suchar, Japczan, Olaczka, Zwierzak. Spróbujemy ich pokonać. A właśnie, nazwy drużyn. Piskliwe mewy, Baranki Boże, Potężne walenie, Słodkie listki, Tyrańskie gekony, Małe ptaszki. Tutaj są rywalizacje troszkę zlikowane, ale generalnie to jest już ogłoszenie, bo rywalizację można już obstawiać na Fortunie. Tego co wiem. Można, można. No i jakie są tu rywalizacje? Czekaj. Na które... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na 8 rzeczy Fortuna wystawiła kursy, z czego jedna to jest klasyfikacja, czyli na 7 rzeczy wystawiła Fortuna kursy, a łącznie zawodów jest 10.
Essa podarował 5 złotych. Dwa pytania.
Czyli nie wszystko zlikowane jeszcze.
Czemu sroka wygląda na
Co jest zlikowane? Rzuty piłką lekarską, to już wam mogę powiedzieć, to jest konkurencja drużynowa, w której po prostu wszyscy zawodnicy będą po jednym razie rzucali piłką lekarską w linii prostej. No i która drużyna najdalej w linii prostej dorzuci piłką, no to wygrywa, wiadomo. Przeciąganie liny, to tu nie mam co tłumaczyć, będzie przeciąganie liny. Dobra, hobby horsing pierwsze spotki to wyjaśniłem. Sztafeta 4 razy 100 metrów, no to chyba wyjaśniłem. Każdy wie, co to jest sztafeta, po prostu będziemy biegać. Rzuty jajkami, tak, rzuty jajkami, to jest ciężka do wytłumaczenia konkurencja z nazwy samej. Generalnie to będzie konkurencja w parach. Każda drużyna wystawia parę, więc masz coś takiego, że będziemy rzucać do siebie jajkami. Najpierw z metra, potem się oddalamy 1,5 metra, potem się oddalamy 2 metry, potem 1,5, 2,5 metra i kto z jak największej odległości po prostu do siebie dorzuci jajkiem w tej parze. I cały czas, wiesz, osoba, która rzuca, jest ciągle po drugiej stronie, no nie? No i jest jeszcze rzut la fufu, czyli po prostu rzut. Rzut lalką. Rzut lalką la fufu. Zamiast rzucać oszczepem albo pchnąć młota, to będziemy po prostu rzucać lalką. No i będą jeszcze inne konkurencje, które na przykład tutaj macie zlikowane, ale jeszcze nie mówię. La bubu nie, la fufu, tą podróbką. Nie będę wydał 300 zł na jedną lalkę, nie pojebało mnie. To jest awizo, to za random? Awizo? Tutaj, ten tutaj. No to jest, panie kolego, Dominik Boss. Mamy tutaj naprawdę, jeśli chodzi o olimpiadę sportową, olimpiadę streamerów, mamy, panie kolego, mocne połączenie w sumie różnych community. Naprawdę jest ktoś z każdego świata. Dla CS-owców jest xayoo, dla LoLowców jest Kubon, dla tych TFT szachistów jest XN. Są laseczki z różnych troszkę community. Są młodzieżowi streamerzy jak Mati Skater, Nathan Zgorzyk, czy też Zwierzak. No nie ma co prawda za bardzo kogoś z RP. Jest legenda YouTube'a Bloody, no i też w sumie Mandzie jako tako, ale dalej po prostu tworzący treści YouTuber. Jest Awizo, czyli polityka, no i Delord też polityka. Slay Slayprox? No Slayprox to jest gamingowy ziomeczek, to nie wiem, czy koniecznie ten. No z RP w sumie Shini mamy, no tak, w sumie RP Shini, Diables jako tako jest znany w środowiskach RP, to też może być. No Pajalog dla IRL-owców oczywiście. No mamy naprawdę tutaj wszystkie, wszystkie połączenia. Brakuje tylko w sumie kogoś z Bungie, ale Diables chyba coś zapraszał, to chyba nikt nie chciał z tego, co słyszałem, ale nie wiem, kogo zapraszał dokładnie, więc nie wiem. Właśnie, bo to jest ważne. Komentować olimpiadę będzie Paris Platynow z Teststream. Także to będą komentatorzy wydarzenia. Ej, właśnie, w ogóle przez to, że idziemy teraz do Chin, to wyświetlają mi jakieś TikToki z Chinami. Patrzcie na tego TikToka. Rzeczy w mieszkaniu w Chinach, które nie są fajne. Włączniki światła po chińsku. Przecież mnie rozp***li, jak coś takiego będzie. TV jest bezużyteczny, Netflix nie platforma zakazana, no tak, bo internet. Trzęsienie ziemi wywaliło komuś część balustrady. Trzęsienia ziemi niefajne. Niezależnie od tego, jak duże mieszkanie, mam tylko dwa palniki. To nas nie obchodzi. Mam 4 VPN i tak wszystko się wyłącza. No i to jest kurwa szczerzy problem, to jest szpont. Chiński piekarnik nie służy do robienia wypieków, trzeba było kupić nowy. Widok z balkonu by jest piękny, ale czasem ma dziwny vibe. Tych ziomeczków będę się bał, ale ja mówię, że Chiny to jest najlepszy kraj na świecie, więc mam nadzieję, że nie będę się bał. A tu są jeszcze rzeczy, które mają sens. Patrzcie to. Pani spisuje każdego, kto wchodzi na osiedla, nie jest mieszkańcem. Spoko. Nie ma kluczy do klatki. Wchodzisz, skanując twarz. Bezpieczeństwo. Mają Face ID na domofonie. What the shit. Ale Chiny są zajebiste. Nie ma kluczy do drzwi wejściowych do mieszkania. Wchodzisz, skanując odcisk palca, a na drzwiach masz Touch ID. Klatka schodowa wygląda tak, nie trzeba nic dodawać. No spoko, ładnie. Domofon cyfrowy. Widzisz, kto stoi przed budynkiem i przed drzwiami, oprócz tego może sprawdzić pogodę lub zamówić windę. Masz tablet zamiast domofonu. Pralka plus zlew na balkonie. Nie zajmuje miejsca w domu. Spoko. Balkon na całą szerokość mieszkania. No to akurat nie, że w Chinach, tylko po prostu ma zajebiste mieszkanie, laseczka. Szczerze, mega mocne. Mega mocne. Będziemy musieli sobie ogarnąć te VPN-y i tak dalej, wszystko, żeby to działało. Bo przyjedziemy do Chin i okaże się, że kurwa nie da się streamować. Będziemy siedzieli 2 tygodnie w Chinach bez streama. <laughs> Ale by kurwa było. Nie, te Chiny to inny świat. Ja ziarnek, widziałeś story Pawła? Daria mu kazała kupić normalne ciuchy i 1K w sieciówce? Pierdol, że wyjął już 1000 zł w tej Zarze dzisiaj. Minus 1K w sieciówce. Co ten Czemu on znowu kupił jakiś Casio? Co on znowu kupił kolejny zegarek dzisiaj? Przecież wczoraj kupił dwa. Dzisiaj trzeci? Nie no 1000 zł w sieciówce wydał ziomek na kurwa. Ty jesteś niereformowalny z tą Zarą. Nie no, no szalał. Wczoraj dwa zegarki, dzisiaj trzeci zegarek. A wiecie, że to wszystko przeze mnie? Bo przeze mnie zaczął zarabiać większe pieniądze. I odpierdala mu teraz. On dokonuje jakichś dziwnych zakupów. Zegarki, ubrania. On oszalał. On jest kurwa actually crazy. Dostałem dzisiaj w ogóle pytanie na Instagramie od jakiegoś youtubera dużego.
Ma ponad pół miliona followów na Instagramie. Jaki jest mój ulubiony słodycz? Bo nagrywa film, w którym będzie testował ulubione słodycze influencerów. Wysłałem mu, że to jest chyba mój ulubiony słodycz. Mimo że dawno go nie jadłem, bo słodyczy w ogóle nie jem, ale wysłałem mu Milkę Bubbly White. Tak mu wysłałem. Lubię to. A propos słodyczy, klip nieuczesany. No nieuczesana jest w miarę słodka, no a co tutaj wysłała?
Napisał do mnie Mr. Beast. No dobra, trochę podkręciłam. Napisał do mnie Feastables. <laughs>
What?
Feastables. No, napisało do mnie, co oni napisali, że jestem na liście PR-owej Feastables, czyli wiesz, te takie słodycze, słodycze Mr.
What?
Beasta i będą nam wysyłać. Mają normalnie nasz adres, spoko, zapytali się, hej, czy chcesz? Mówię, jasne, darmowe słodycze, luz, luz.
A ja czemu nie dostałem? Ale podobno ta czekolada Feastables to taka średnia raczej jest. O której ta olimpiada w niedzielę? O 14, panie kolego. Dobra, patrz, wrzucę ci wszystko tutaj masz, patrz. Sędziów masz? Tak, mam sędziów. Nie wszystkich jeszcze, ale mam. To coś takiego jak Ludwik robił. No, mi się marzyło od 4 lat zrobić taki turniej szkolny WF-istów, no ale jak to ja? Zamiast robić coś prostego, to stwierdziłem, a to już pierdolę coś wielkiego, zróbmy profesjonalną realizację całą na kamery, mikrofony bezprzewodowe i tak dalej. No i co? No i kurwa. Ostatecznie Olimpiada Streamerów będzie trzecim najdroższym eventem, jaki robię w życiu, bo pierwszą były Złote Antosie, drugą rzeczą była Bita Śmietanka 3 i to jest trzecia najdroższa rzecz w sumie, jaką robię w życiu. Jest to budżetowo trzeci największy projekt. I kurwa, no co, i se robimy jakieś duże gówno, no nie? Klasa. Jak to zwykle, no nie? No, ale udało się ogarnąć 5 sponsorów, więc nie jest źle. Ty nie mówiłeś, że nie robisz absolutnie nic z Bruce'em, dopóki ci nie spłaci. Dlaczego jest zaproszony, skoro tego nie zrobił? Jak mówiłem, że nie robię nic z Bruce'em? Nic takiego nie mówiłem. Bruce'a zawsze chętnie wykorzystam do wszystkiego. Trzeba wykorzystywać Bruce'a, ile tylko się kurwa da. Czy można cię nazwać polskim Mr. Beastem? Nie można, bo jestem mniej popularny, biedniejszy, robię dużo mniejsze rzeczy. Nie ma w ogóle nikogo w Polsce, kogo można by nazwać Mr. Beastem. Myślę, że najbardziej do tego by aspirował jak już Friz. Mnie to nie można nazwać polskim nikim, k***a. Ja to do nikogo nie mogę się porównać. Chciałbym może być polskim NMP, no nie? Chciałbym być polskim NMP. To by było fajne. Albo Ludwigiem, no nie? Jednym z tych dwóch. Fajnie było. Ale czy to się uda, to nie wiem. Kiedykolwiek. Wracając. Streamy z Chin. Jest pomysł, żeby robić 24/7 w sumie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale jest taki pomysł, no nie? Panie na Twitchu będzie? Nie no. Normalnie na tym, na Kicku, na kategorii spanie. W ogóle patrzyłem dzisiaj, co Delordowi pokazywałem, hotele w Chinach, na przykład takim Chongqing. Jak ktoś był Delordo, to widział. Tu są hotele, człowieku. Tu I tanio w miarę te hotele są. Za 4 osoby 1000 zł w hoteliku. W dwupokojowym apartamencie typu deluxe w pięciogwiazdkowym hotelu, który człowieku ma wszystko. Gutek będzie przez wami ile czasu na wyjeździe? No Gutek pisał, znaczy jak mówił do mnie, jak gadałem z nim, że będzie z nami przez wszystkie dni w Chengdu, od rana do wieczora i do tego myśli, że może z nami pojechać do tego Chongqingu właśnie. Bo on tak mówi, że wiesz, że on w sumie to nie ma co robić, więc w sumie jak się będzie jarał, jak się zajarał się pomysłem i że będzie fajnie, to w sumie może z nami pojechać nawet jeszcze dalej. Znaczy on do mnie mówił w taki sposób, że on nawet jakby kurwa mu się spodobało i tak dalej, to mógłby z nami kurwa przez 2 tygodnie jeździć po Chinach. <laughs> Także, wiesz, zobaczymy, no nie? No zobaczymy. Projekt przeprowadzka do Chin? Nie, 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 nie. Pokaż, gdzie będziecie w jakich miastach? W tych Chinach? No to już znaczy, ja dokładnie właśnie tego nie pamiętam, bo to Delord planował naszą trasę. Pamiętam, że będziemy tak. Pamiętam, że będziemy w tych Chinach, lądujemy w Chengdu, potem jedziemy do Chongqing i potem kurwa jedziemy... Chyba tutaj, Kianan? Ty to nie tutaj mieliśmy jechać? Nie pamiętam właśnie. Chyba tu? Potem jedziemy do Shenzhen i potem jeszcze do Hongkongu i z Hongkongu wracamy już do Polski. Tak to Delord zaplanował. A Pekin, człowieku, Pekin jest kurwa tutaj. To jest w ogóle nie po drodze. My kurwa stąd kończymy tutaj, a Pekin jest tutaj. Wiesz, jak to jest daleko? Chengdu od Pekinu to jest tak daleko jak człowieku z Krakowa do człowieku jakiegoś Dubaju. To jest kurwa daleko. Samolotami pomiędzy miastami? Właśnie nie wiem jeszcze, chyba pociągami szybkimi. Ale nie jeszcze tego Delord nie planował. Delord zaplanował trasę, ale jak trafimy z miasta do miasta, tego nie zaplanował. To nie jest zaplanowane, no nie? Ale no zobaczymy, tak? Nie wiem, gdzie się w sumie nawet planuje trasy w Chinach, bo jeszcze nie obczajałem tego. Ja generalnie nic nie obczajałem, bo mi nic nie obchodziło, no bo ja mam tą olimpiadę sportową, więc ja tak nie za bardzo myślę. Mam nawet numery pociągów? O! No to widzisz, no to Delord już wszystko kurwa ma. No, ja jeszcze takich rzeczy nie obczajałem. To kurwa ma się tym zająć, ja się zajmuję kwestiami technicznymi. Dobra, ja lecę spać, stream jutro, pewnie o 19, może się uda odpalić wcześniej, zobaczymy. Staram się odpalić jak najszybciej. No i tyle. Elo.